Czuję się bardzo dobrze. Wydaje mi się, że śmiało można powiedzieć, że każde regaty w Gdyni są trudne, bo panują tutaj ciężkie warunki do żeglowania, bardzo nieprzewidywalne.
Wielu zawodników, chyba największa flota na Mistrzostwach Polski, w jakim się zdarzyło pływać. Czego oczekiwałem? Na pewno ciasnej walki z rywalami. Wiem, że tutaj nasi juniorzy z Polski deptają po piętach i cały czas rosną w siłę. Dodatkowo zawodnicy z zagranicy przyjechali, którzy też podnieśli poziom rywalizacji. Myślę, że to było najfajniejsze.
Mimo że wygrałem te regaty, to było parę takich rzeczy, nad którymi na pewno będę musiał popracować w przyszłości. Nie wiem, czy zdążę do Mistrzostw Europy, które mamy już za kilka dni tutaj także w Gdyni. To było parę takich momentów, w których na pełnym, szczególnie w słabym wietrze, nie płynąłem tak efektywnie. Może dlatego, że trochę się obawiałem, bo miałem jedną karę za pompowanie. Jakbym dostał drugą, to dostałbym dyskwalifikację. Bardzo skutecznie 1 na 1 nawet, czyli w takiej bezpośredniej konfrontacji rywalizowałem z najlepszymi zawodnikami, z medalistami, nawet mistrzami olimpijskimi tutaj i wygrywałem z nimi poszczególne elementy wyścigu i też meldowałem się przed nimi na mecie. To w zasadzie jest pierwszy moment, w którym mogłem się z nimi sprawdzić po kontuzjach, także jestem zadowolony.
Cieszę się bardzo, że Volvo Gdynia Sailing Days odbyło się w tym roku, bo wiadomo, że sytuacja jest trudna i bardzo mało rzeczy jest pewnych w tych czasach.
Dzień dobry, w imieniu organizatora Volvo Gdynia Sailing Days. Witam Państwa serdecznie na zakończeniu Mistrzostw Polski w klasach Laser Radial, Laser Standard oraz Finn.